Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Farm Fairy Tale. Robimy misję, robimy misję. Próbujemy tu cały czas nazbierać na tę misję. E, wziąłem sobie taką e, czterdzieści osiem tutaj ziemniaczków nahodować, a mam tylko trzy sadzonki, jak widzicie. Więc nie idzie mi to za szybko. Już mi gdzieś z któryś czas e, leci. Z którejś misji, ale mam też truskawki, chyba trzy sztuki. I wiem, że tu była misja też coś o truskawki. E, plant. O, dobra, to może być to tak coś. Więc tutaj też pozbieramy to. Kukurydzę, dobra, wykończę, wykończę sobie tą kosę. O, jedzonka nie mam, trzeba iść jedzonko narobić, dobra. Mamy tu coś do zjedzenia. Ja tu wcinałem jakieś grzybki, o, mamy to. Możemy to jeszcze zjeść. E, ile tego mam? E, pięćdziesiąt sztuk aż. Dobra. Dobra, niech mi to wszystko... Nie, nie ścinaj tam nic. Tutaj zbieraj, tutaj zbieraj już te grzybki, bo już są do zbierania. Znaczy nie grzybki, tylko ziemniaczki. Te ziemniaczki zbieraj szybciutko. Można ich posadzić zaraz. Tak. Ziemniaczki trzeba szybko sadzić, bo ich dużo potrzebujemy. A będziemy sobie tu coś innego zaraz dawać. O, zaraz podlać. Dobra, to, to, to zbierze. Najlepiej niech zbierze wszystko z pola, żeby się nam tutaj nie myliło, a będziemy sadzić tylko to, co nam potrzeba. Mamy szesnaście kukurydzy, a musi zasiać pięćdziesiąt. Dobra. No to niech się ile ma i musimy iść jedzonka szukać. Co my tu mamy za jedzonko? Mamy jakieś jedzonko? Nie mamy nic. Totalnie nie mamy nic do jedzenia. Tam mi zostało pięćdziesiąt minut, a nie, na, na niektórym było mniej czasu. Muszę to szybko iść. E, czekajcie, zjemy troszkę. Na przykład grzybków. Troszkę grzybków. Co damy radę tutaj to pozbierać przynajmniej. I zasiać jeszcze raz. Co jak wyjdziemy, to będziemy mogli pozbierać.
O. I zasieję nam te ziemniaczki jeszcze raz. Dobra, dobra, niech się robią. Ja, ja lecę po jedzonko, bo muszę zanieść to, bo to tu jest na czas wszystko. Trzeba iść to zanieść. Zostało nam tam dość dużo czasu, no ale lepiej to zanieść. Z grzybków nic nie robię, z grzybki bym mógł zjeść. E, tu mamy jedzonko, tu mamy jedzonko. E, tutaj ziemniaczek. Dobra, mamy to, no będziemy na razie to robić. Mm, mamy zboża, możemy dołożyć, mamy kukurydzę, możemy dołożyć kukurydzę, tu mamy dużo. E, grzybki możemy wziąć. Cebulki mamy dużo, mamy ziemniaczka, możemy ziemniaczka dołożyć. Dobra, zbieramy, robimy. Niech się nam to tutaj robi. Nam polecą przynajmniej tutaj jakieś punkty. E, kukurydzę mamy, robi, niech się następna. E, tak, niech się robi następna. Na którym levelu? Na szesnastym levelu. Dobra, na szesnastym levelu mamy dziewiąty. Troszkę brakuje, troszkę brakuje. Mięsko też mam, ale mięsko już tam komuś dałem. Dobra, będziemy robić chyba tylko kukurydzę i to. Dużo tego zjada, ale w miarę szybko się to robi. Zobaczcie, jak to idzie. Tyk. Drewno się nam skończyło. Proszę bardzo, masz drewno. Rób dalej. <laughs> Szybka produkcja. Narobię tego pełny ekwipunek, bo to tej schodzi momentalnie. O, tak, tak. Musiałbym siąść i przez, nie wiem, godzinę produkować tylko to, gdzieś do jakiejś skrzyni powkładać i mieć zapas. Bo tak ganianie, wiecie, tu się śpieszy, tu już trzeba coś robić, a tu akurat brakuje wam jedzenia. No tu jest fajnie, bo jest po dziesięć, a to ile daje? dwanaście, a to daje ile? czternaście. No ale tu jest ich dziesięć, a tu jest tylko pięć. I to też jest znaczna różnica, tak? Temu się to dłużej robi, bo jest raz tyle tego. Znaczy, ten się zrobi dwa razy, a ten raz. Pyk. I już się produkuje. Pyk. Dobra, mamy full. Mamy full, mogę tu coś wsadzić, mógłbym tu coś wsadzić, wsadzimy tu, nie wiem, kukurydzę tutaj wsadzimy. Dobra, i lecimy. Nie wiem, co to jest ta misja, nie umiem tego zrobić. Eee, moje ziemniaczki, ziemniaczki, zbieramy szybko ziemniaczki. Ziemniaczki zbieramy i może tą kukurydzę bym też zrobił.
Jeden, drugi, trzeci ziemniaczek. Yy, dobra, miejmy to tak. No i nie mamy jedzonka? Nie mamy jedzonka, już mu dajemy jedzonko, zaopatrzyłem się w jedzonko, więc te grzybki też zjemy, bo grzybki wypadają wszędzie, a na razie nic z nich nie robię. Tą kosę też wykończymy do zera. A, zasiała nam tam ziemniaczka dopiero. Dobra, tą kosę wykończymy do zera, jest wolniejsza, ale dobra, niech idzie. Dobra, trzeba znaleźć nasionka. Tej paszy też tu mamy dużo, nie można jej spiętrować jakoś. E, gdzie mamy nasionka kukurydzy? Tutaj, niech nam sadzi. Znów siedemnaście, piętnaście, no to będzie trzydzieści. Potem czterdzieści pięć, dobra. To jakoś tak się to powoli wyrobi. Dobra, sadzimy. No, musiałbym tu jeszcze przyspieszyć tę robotę całą, żeby nam to szybciej wszystko szło. Dobra, mamy zaś ziemniaczki. Gdzieś jeszcze jedne ziemniaczki rosną. Tutaj chyba. Poczekamy, aż urosną wszystkie. A tak sobie tutaj zrobimy tą misję. Myślę, że to się tak akurat wyjdzie. Jeszcze gdzieś jest? Jeszcze jedna. Dobra. Niech nam zbiera. O, akurat pozbierał ziemniaczki. Drugi i trzeci ziemniaczek. Niech zasadzi nam znów te ziemniaczki. Dobra, niech tą kosę już wykończy. Kosa się wykończy i już będzie spokój z tą kosą. O. Dobra, kosa się wykończyła. Została nam kosa ta lepsza, dużo szybciej zbiera, no ale to narzędzie tu jest eleganckie. Brązowe. A te są jakie? Te są za kasę, ale te ciekawe za co te są.
No pięć tysięcy kosztuje, ona będzie level trzy, a tu jest quality level dwa. Speed bonus, speed, o. Dużo lepsze, nie? Sadzimy na całe wszystko. Ziemniaczki już są? Nie, ziemniaczki będą za chwilę. Ile tam mamy? czterdzieści cztery minuty. Spokojnie wyrobimy, spokojnie. Nawet może uda się zebrać tą kukurydzę całą. Gdzieś mi ta misja z ziemniaczkami zwiała. Nie wiem, ile tych ziemniaczków mam, ale te ziemniaczki jeszcze będę długo robił. O, idzie handlarz z misjami mi tutaj. Przynieś mi jakieś misje, przyszedł. Zaraz zobaczymy, co mi tu przyniósł fajnego. Dobra, jeszcze tu mamy grzybków tyle. Te grzybki wszystkie zjem. Dobra, zboże jeszcze zasieję. Ziemniaczki niech już zbiera. Mamy ziemniaczki, niech zbiera. Nie wiem, ile już mam tych ziemniaczków. Zaś posiejemy trzy sztuki ziemniaczków, to niech zaś rosną nam fajnie te ziemniaczki, nie? Dobra, zbierzemy całe to. I może już będziemy mieć jeszcze dwie kukurydzy. To już by było tyle, tak? O. Dobra. Nasza kurka choda. Dobra, czekajcie, idziemy tutaj zwierzątka załatwić. Bo my tu jakieś zwierzątko mamy, coś tu było. Tak, jest krowa, jest, jest świnka, więc trzeba tutaj z nimi troszkę podbać. Świnkę nakarmimy. Krówkę też by można było nakarmić. Krówka nie chce nic zjeść. Piąta krowa? Nam tu liczyło, ile my tu krów, krówka tropimy? Chyba nam to tak liczy, tak? Dobra, czekajcie, tu musimy pozbierać grzybki znów. Szybko, grzybek, grzybek, grzybek. Tutaj mamy sianko do wzięcia. Nie wiem, po co to sianko, jak i tak z niego nic nie robię.
Dobra, ten nam tutaj. Chodź po... Nie chcę iść pogadać, dobra. Padamy. Padamy tam do... Zrobić tą misję, żeby nam to szybko poszło. No, gdzie ona tutaj biegnie? Ja bym chciał umieć robić lepsze narzędzia. O, jest tu ten gościu, on nam ucieka. Już byśmy go szukali, a on tutaj jest. Nie wiem, czy to jest ten. Tak, trzeba z nim pogadać. Ten? Tak. Drzewa brakuje. Czemu ja nie mam tyle drzewa? Co ja z drzewem zrobiłem? Ej. Skrzyneczko, nie masz drzewa? Skrzyneczko. No zobaczcie, jaka wtopa, nie mam drzewa. A zawsze się tego drzewa u mnie tyle walało, a teraz jak trzeba, to nie mam drzewa. dwadzieścia drzewa brakuje. Myślałem, że mam tyle przy sobie. A, bo ja chyba do... Gdzieś... Co żech zrobił z tym drzewem? Czekajcie, lecimy zobaczyć, czy nie mamy tutaj w skrzynce drzewa. Zaraz weźmiemy ze skrzynki trochę drzewa. Jeśli by tu było. Jasne, że tutaj jest drzewa. Drzewa, drzewa tutaj pięćdziesiąt wystarczy, tak? Wystarczy pięćdziesiąt. Jajka tutaj odłożymy, tego blueprinta odłożymy, mleko odłożymy. Marchewkę możemy, dobra, full. O, bierzemy. Bierzemy, póki dają. Póki dają zwierzątka, to trzeba brać, bo się szybko starzeją i później już z nich nic nie ma. Dobra. Z tym panem tu możemy porozmawiać, on jakieś misje nam da. Szkoda, że nie można wycofać tych misji. Nie. A, mam usunąć pole. No to dobra, czekajcie, tak. Tak.
Chyba o to chodziło, nie? Żeby usunąć pole. Myślę, że to o to chodziło. Tak. To wydaje się tak, jakby oni nas dopiero jeszcze uczyli jakichś początkowych rzeczy, które już jak powinien, powinien dawno umieć, a oni mnie tu jeszcze ich uczą dopiero. Dobra, zrobione. O, kolejno. Mm, mor, coś tam. Eee, pięćdziesiątego i sześćdziesiątego. Mam tyle. Eee, zboża nie mamy tyle. Zaraz zboża, dajcie zboża. Nie mamy zboża. W kuchni jest zboże. Szybko idziemy po zboże. Jest zboże. Nie mamy tyle zboża. trzydzieści zboża potrzebujemy. Mamy trzydzieści zboża, mamy dwadzieścia zboża. Mi się tak wydawało, że ja tyle tego nahodował. A tu zobaczcie, tu jest ledwo dwadzieścia zboża. Dobra, szybko kosić, kosić to, kosić to. Szybko. Za ten czas, co on tu jest, trzeba mu to dać. Trzeba to pozbierać i zboża nasadzić. Teraz się nam kosa popsuje. Potrzebujemy trzydzieści zboża, tak? Obkosimy tą kukurydzę zaraz. Tam ma zostało nam dwadzieścia minut. Ja się tu zajmuję zupełnie innymi misjami niż tymi, co powinienem się zajmować, ale dobra. Tutaj zwiesiło polenie. Dobra, ziemniaczki. Nie ścinaj mi tego tam, tylko tutaj. I zboże nam sać. Dobra, zaś jedzonka nie ma. E, są jakieś tutaj... O, grzybki są do zjedzenia. Grzybki do zjedzenia. Czemu on kukurydzę sadzi? Nie. Masz zboże sadzić, nie kukurydzę, panie. Co pan wyrabia? Zboże pan ma posadzić, nie kukurydzę. Kukurydza mi już niepotrzebna, mi zboże potrzebne. Trzy ziemniaki, to mi jest potrzebne. A nie panie, nie kukurydza. Kukurydzy mamy dość. Ile zostało? dwadzieścia jeden minut.
Nam ucieka. Nie nazbieramy dziesięciu zboża. No nie, będę miał, ale muszę już go dogonić. Możliwe, że to po zebraniu tego już będzie tyle zboża, ile nam potrzeba. No, zbieraj dalej, zbieraj dalej. Wszystko, co jest na polu i lecimy. Bo oni się nam poprzestawiają i będziemy ich teraz szukać, gdzie oni nam poszli. trzydzieści pięć, dobra, powinno wystarczyć. Lecimy. Drewna też chyba tyle mamy, więc powinno wszystko wystarczyć. Dobra, jeden jest, jeden mieszka tutaj, tak. Tak, jeden mieszka tutaj. Nie wiadomo, gdzie będzie, czy tam będzie, czy będzie nam gdzieś tutaj indziej się chował. Ale nie widzę go gdzieś indziej. Żeby się gdzieś szwendał, może będzie tam w domku. Dobra, lecimy mu dać to, co trzeba mu dać. O, jest tutaj. Tak, proszę cię, już idę ci dać misję. Tak, proszę, drewno, proszę. Elegancko, dzięki. Odblokowałeś mi coś nowego? Maksymalna energia. E, produkcja, szybkość. E, to chyba daje tylko wygląd, łopata. Tu jest na narzędzia coś, to nic nie daje, dobra. Tu nie mamy nic szczególnego, to mamy. E, a to nam tu da potem, ale dobra, tego nam nie trzeba. Masz jakieś? Nie masz, nie masz nic, dobra. Czy my tu możemy na czymś coś robić? Nie możemy na niczym nic zrobić. O, skrzynię możemy zerknąć. Mogę skrzynię zerknąć. Możemy zerknąć skrzynię, ale nic tu nie ma. Dobra. Może nam go dopiero odblokują, jak jeszcze jakieś misje u niego porobimy. Dobra. Co tu jest? E, sell. Dobra, nie wiem, o co z tym chodzi, ale teraz e, chyba do tego musimy iść. Biegniemy do tego. E, tych ziemniaczków jeszcze trzeba zebrać troszkę. I też będzie misja gotowa. Dobra, ale dalej nie wynalazłem, co to jest za misja.
Dobra, jest tu ten pan, jest tu ten pan. Dobra, już idę ci zrobić misję. Już idę ci zrobić misję, proszę bardzo. Proszę bardzo. Dzięki. Już chyba nie ma żadnej misji dla nas. Może coś zdobędzie jeszcze, ale tutaj nic nam nie odblokowało. Truskawki, tylko dalej truskawki. Tak, poza tym nic więcej. Dobra. Ten ma coś nowego? Nie ma nic nowego. Dobra, tuśmy zrobili wszystko, cośmy mieli zrobić. Ja nie wiem, o co chodzi z tą babką. O co chodzi z tą babką? O, dobra. Miałem z nią tylko pogadać? Yy. Dobra, miałem z nią pogadać. Tak z tego wygląda. Czy ona tu ma coś, coś fajnego? Mleko, jajka, to, to nic nam niepotrzebnego. I tu blueprint store. Mam zacząć coś takiego produkować. Co to jest? Nie wiem, z kim mam teraz pogadać. Ma ktoś jakiś... Może ja tu mam z ludkami gadać, a ja z nimi nie gadam i dlatego mi to nie wchodzi. Ale mam już cztery z pięciu. Więc jeszcze raz w sumie coś. Dobra, tutaj nic. Jest las, tutaj jest jakaś kopalnia. Mam to zrobić. Dobra, czekajcie, lecę do niej jeszcze raz. Zobaczymy, czy zaliczy nam jeszcze raz, na przykład jak do niej polecimy, czy zaliczy nam jeszcze raz. I o tyle ten robił, a tu wystarczyło z nią pogadać. Zobaczymy. No nie, teraz trzeba chyba z kimś innym pogadać. O, może, może z tym. Lecimy do tego teraz. No pewnie trzeba z kimś pogadać. Sprawdzimy wszystkich, aż znajdziemy tego, z którym trzeba pogadać. Nie wiem, może, może to ten mały.
Chyba tak, bo coś dużo gada. Pogadamy z tym też. Nie, ten nie chce gadać. To idziemy do innego. Dobra, lecimy jeszcze raz do tej babuszki. I zobaczymy, co ona nam powie. Czy nam coś powie, czy nam nic nie powie. O, tak, udało się wykonać. No, udało się to wykonać. Mamy tu coś nowego. O, słoik. Dobra, bierzemy to. I dobra, i zostawiamy. No dobra, troszkę nam to zajęło, niżśmy wykombinowali, co tu trzeba, ale trzeba z nimi gadać. E, przynajmniej już wiem, że muszę podchodzić i z nimi też pogadać. Wtedy się dzieją różne rzeczy, a tego nie wiedziałem, ale teraz jak wiem, to będę tak robił i odblokuję tu może inne rzeczy. A w tym odcineczku to wszystko. Jak się Wam odcinek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć Wam!